Czy biegły sądowy to game changer, czy tylko zbędny wydatek w procesie? Sprawdź, jak na Twoją sprawę może wpłynąć opinia biegłego. W tym materiale na przykładzie spraw SKD przedstawimy konkretne wnioski płynące z opinii biegłego. Zapraszamy! Na salach sądowych mierzymy się z różnymi zagadnieniami, głównie prawnymi, ale chyba zgodzicie się, że też pojawiają się bardzo często tematy niezwiązane z prawem, wymagające specjalistycznej wiedzy, coś, co jest trudne dla stron, dla sędziego i wymaga wiedzy specjalnej. Tutaj pojawia się instytucja biegłego i kim jest właściwie ten biegły, jak rozumieć tą instytucję, po co ona jest i w jaki sposób może pomóc stronom.
Wiesz co, to jest pewnego rodzaju ekspert w danej dziedzinie. Człowiek, który ma doświadczenie zawodowe, ma odpowiednie kwalifikacje, wiedzę, doświadczenie i który faktycznie sądowi pomoże przeanalizować pewnego rodzaju fakty, który dokona pewnego rodzaju ekspertyzy, dostarczy właśnie tej wiedzy merytorycznej dotyczącej konkretnego zagadnienia, która jednocześnie nie jest takim typowym rozważaniami prawnymi.
Czyli biegły jest stroną postępowania?
Ekspert w swojej dziedzinie.
Czy to jest jakby taka osoba postronna, która ma tylko coś wnieść do sprawy?
Nie, nie, to absolutnie nie jest strona postępowania. Biegły sądowy powinien zachować w ogóle bezstronność. On powinien skupić się na dostarczonym materiale, który ma przeanalizować i tak w sposób prosty, chłodny przeanalizować to, co dostał i po prostu wydać opinię na temat zaistniałego stanu faktycznego.
Mhm. Mateuszu, czyli jak mamy taką opinię, jeżeli zwrócimy się o taką opinię, w ogóle w jaki sposób może, to jest też ciekawe, w jaki sposób w ogóle możemy ją uzyskać, no bo jednak proces sądowy wiąże się z pewnymi rygorami, z pewnymi schematami, no i tutaj czy strona może sama sobie takiego biegłego przyprowadzić do sądu, mówiąc kolokwialnie, czy też są pewne procedury?
Warto zaznaczyć, że biegli sądowi to są osoby, które są wpisane na listę biegłych przy sądach okręgowych prowadzonych przez prezesa sądu okręgowego, więc ta sama osoba może wydać opinię prywatną na rzecz danej osoby, jeżeli nie jest ta opinia przygotowywana w ramach procesu sądowego. Więc jeżeli chcemy uzyskać opinię biegłego sądowego, która będzie w trakcie procesu sądowego uznana za opinię sądową, to należy taki wniosek złożyć w toku sprawy sądowej, nie zaś pójść do takiego biegłego prywatnie poza tym postępowaniem, gdyż wówczas to nie będzie opinia sądowa.
W zasadzie to Każda ze stron może stwierdzić i podsunąć taki pomysł sądowi, że ten element procesu wymaga właśnie tej wiedzy specjalistycznej, więc strona może zawnioskować o dopuszczenie dowodu z opinii biegłego, nawet wskazać konkretnego biegłego, konkretną dziedzinę. Zdarza się, że sam sąd widzi, że sprawa jest na tyle skomplikowana i właśnie wymaga takiej wiedzy specjalistycznej, że nawet sam z urzędu może stwierdzić, że żeby prawidłowo rozstrzygnąć tą sprawę, muszę mieć wiedzę specjalistyczną, ja jej nie mam jako sędzia, no bo mam prawo jej nie mieć, więc potrzebuję eksperta, żeby mi właśnie wytłumaczył i wskazał konkrety dotyczące tej sprawy.
Z jakich biegłych najczęściej korzystają sędziowie? No może tutaj wyjaśnijmy, jakie to są dziedziny. No mi tak na myśl przychodzi na pewno budownictwo, na pewno informatyka. No to są takie chyba elementy, które są ciężkie do zrozumienia dla osób, które nie zajmują się profesjonalnie tych tematem.
Wiesz co, takie chyba bardzo częste są też sprawy związane z odszkodowaniami, więc jakiś biegły, który zajmuje się kwestiami ortopedycznymi, neurologicznymi, żeby stwierdzić, jaka szkoda w organizmie człowieka powstała, czy właśnie związanymi, tak jak my prowadzimy sprawy związane z finansami, taki biegły związany z rachunkowością, ekonomią, bankowością.
Jak już mamy taki materiał ekspercki i został on dołączony do akt sprawy, to sędzia jest z nim związany?
Nie, absolutnie. Dowód z opinii biegłego podlega takiej samej ocenie jak każdy inny dowód. Sędzia ocenia wiarygodność, przydatność tej opinii według własnego uznania. Jeżeli uzna, że dana opinia jest niewiarygodna albo nie spełnia oczekiwań sędziego co do informacji, które są potrzebne w danej sprawie, to może ten dowód z tej opinii nawet pominąć lub powołać innego biegłego, a w szczególnie skomplikowanych przypadkach można powołać też dowód z opinii instytutu. Więc wtedy już jest to bardziej specjalistyczny zakres takiej opinii, gdyż jak wiadomo biegły to jest co do zasady pojedyncza osoba, która przygotowuje opinię, a instytut no to jest zespół specjalistów.
Tak samo strona, każda ze stron postępowania może zwrócić sądowi uwagę, że ta opinia nie wyczerpuje całości jakiegoś tematu, że należy właśnie ją uzupełnić, że w takiej opinii są błędy matematyczne i wskazać konkretne błędy. Więc sąd może faktycznie, tak jak Mateusz wskazał, poprosić albo innego biegłego, może poprosić biegłego, aby uzupełnił tą opinię. Natomiast zazwyczaj jest tak, że sądy, wydając później wyrok, opierają się faktycznie na tych opiniach.
Tutaj jeszcze jest jedna rzecz, którą warto podkreślić, że biegły sąd co do zasady powinien dokonać własnej wykładni prawa, więc jeżeli biegły w swojej opinii przedstawia jakieś swoje twierdzenia co do interpretacji prawa, sąd nie powinien się na nich opierać, powinien samodzielnie dokonać tej wykładni.
Więc jeżeli na przykład mamy opinię z zakresu rachunkowości, biegły dokonuje wyliczeń, a przy okazji tych wyliczeń przedstawia jakąś własną opinię dotyczącą tego, w jaki sposób powinny zostać zastosowane przepisy, to sąd tak czy inaczej powinien samodzielnie ocenić, w jaki sposób te obliczenia matematyczne wpływają na wykładnię przepisów prawa. Tutaj takim wyjątkiem jest opinia z zakresu prawa obcego. Gdyby sąd chciał się dowiedzieć na temat tego, w jaki sposób należy interpretować na przykład prawo niemieckie, to w tym momencie może powołać biegłego na tę okoliczność. Jednak jeżeli mamy do czynienia z prawem polskim, to wówczas można wręcz uznać za niedopuszczalne, żeby sąd zastępował własną wykładnię prawa wykładnią dokonaną przez biegłego.
No tak, bo tutaj można powiedzieć, że tak naprawdę tutaj sąd jest tym biegłym w zakresie prawa, a biegły po prostu ma dostarczyć mu tej wiedzy konkretnej, specjalistycznej z innej dziedziny.
No tak podsumowując, rzeczywiście jest takie stwierdzenie, że sąd jest najwyższym biegłym. Więc jeżeli jest najwyższym biegłym, no to ten sąd rzeczywiście będzie decydował i będzie oceniał dowód z opinii biegłego specjalisty według własnego uznania, według wszechstronnej wiedzy oraz innych materiałów dowodowych zgromadzonych w tym postępowaniu. No ale powiedzcie mi, bo padło już sformułowanie, chyba ty, Mateusz, powiedziałeś, opinia prywatna. Mamy opinie prywatne, mamy opinie biegłych, opinie specjalistów. Troszkę to się robi zagmatwane. Pytanie, czy każdy specjalista jest biegły, czy każdy biegły jest specjalistą. Jak to wygląda, jak to w ogóle przełożyć na postępowanie sądowe, żeby to było zrozumiałe dla naszych odbiorców?
Każdy biegły jest specjalistą, ale nie każdy specjalista jest biegłym. Dlatego, że tak jak wspomniał Mateusz, żeby być biegłym sądowym, to trzeba zostać wpisanym na listę biegłych sądowych przy danym sądzie okręgowym. Więc opinia prywatna na pewno zawsze jest takim potwierdzeniem argumentacji strony co do pewnych faktów. Natomiast no, ona jest wykonywana na rzecz konkretnej strony, więc sądy nie zawsze mogą na nią patrzeć obiektywnie. No, jeżeli mają jakieś wątpliwości co do danych faktów, które wynikają z takiej opinii prywatnej, no w tym momencie sąd powinien dopuścić dowód z opinii tego biegłego sądowego, bo on jest po prostu obiektywny i przeanalizuje całość materiału.
I tutaj w tym kontekście warto podkreślić, że jeżeli mówimy o biegłym, który przygotowuje prywatną opinię, no to on siłą rzeczy działa na rzecz konkretnej osoby, która zleca mu wykonanie tej opinii, opłaca tego biegłego pod konkretne tezy dokładnie.
Pod konkretne tezy.
Zaś biegły sądowy działa na zlecenie sądu, więc bardzo ważny jest ten obiektywizm i wręcz można żądać wyłączenia ze sprawy biegłego ze względu na to, że jest podejrzenie, że jest nieobiektywny lub ma własny interes w danej sprawie. Biegłego można wyłączyć na takich samych zasadach, jak się wyłącza danego sędziego z prowadzenia sprawy. Więc tutaj to jest bardzo istotna różnica, że nawet ta sama osoba fizyczna może przygotowywać opinie prywatne i opinie jako biegły sądowy, Istotne jest, w jakim trybie zostanie zlecona. Czy zostanie to zlecone w ramach postępowania sądowego przez sąd, czy też prywatnie przez daną osobę, która po prostu oczekuje uzyskania konkretnych informacji.
Więc taka opinia prywatna, fajnie ją mieć, żeby poprzeć swoją argumentację, natomiast sąd będzie na pewno większą uwagę zwracał na opinię biegłego sądowego.
No, z tych informacji można wyciągnąć jedną konkluzję, że ta opinia biegłego jednak ma większy walor dla sprawy sądowej niż opinia prywatna, niezależnie od tego, że paradoksalnie ten sam specjalista mógłby taką opinię prywatną sporządzić, jak i opinię na zlecenie sądu. A powiedzcie mi, co w sytuacji, w której jedna ze stron chciałaby na przykład przesłuchać biegłego? Czy jest to możliwe? Czy polska procedura cywilna dopuszcza takie rozwiązanie?
Tak, jak najbardziej. Zasadą jest, że w pierwszej kolejności biegły przygotowuje opinię w formie pisemnej, jednak jeżeli w dalszym ciągu są wątpliwości co do tej opinii, jest możliwość przesłuchania biegłego przed sądem. Biegły wówczas wypowiada się co do tych okoliczności wymagających wiedzy specjalnej. Pod rygorem odpowiedzialności karnej oczywiście, więc gdyby tutaj też jest ten istotny element, że biegły powinien udzielać informacji zgodnie ze swoją najlepszą wiedzą fachową i oczywiście zachowując obiektywizm.
Więc na pewno w trakcie takiego przesłuchania może wyjaśnić sądowi, stronom, dlaczego wyciągnął konkretne wnioski z analizowanego materiału.
A można skonfrontować dwóch biegłych?
Tak, jak najbardziej jest to dopuszczalne. Nie zdarza się to często. Zazwyczaj, jeżeli jest dopuszczany dowód z opinii biegłego, to zazwyczaj jest to jeden biegły, ale w przypadku wątpliwości co do danej opinii, gdyby na przykład sąd nie zrozumiał przedstawionego przez biegłego wywodu, to wówczas można powołać kolejnego biegłego. Tutaj w tym kontekście warto też zaznaczyć, że opinia biegłego nie może zastępować sądu w wydaniu wyroku. Z tego też względu biegły, przedstawiając swoje wnioski, musi przedstawić również tok rozumowania, który doprowadził go do uzyskania tych wniosków. To jest istotne, gdyż biegły, dysponując wiedzą specjalistyczną i wydając opinię ze specjalistycznego zakresu, siłą rzeczy operuje pojęciami, które są trudne, niezrozumiałe dla wielu osób, jednak opinia powinna być sformułowana w taki sposób, żeby te trudne pojęcia wytłumaczyć w jasny i precyzyjnym kształcie, tak żeby była zrozumiała dla sądu.
No na pewno też płyną z tej opinii jakieś wnioski. Myślę, że te wnioski na pewno powinny być konkretne i wskazujące sądowi, co należy zrobić, jak należy rozumieć odpowiednie zagadnienia, które podlegały ocenie w opinii. No dobrze, to teraz z tej części takiej, nazwijmy to abstrakcyjnej, przejdźmy do konkretów i poruszymy tematykę opinii wydawanych w sprawach dotyczących sankcji kredytu darmowego.
Jak wiemy, takich biegłych sądy powołują. Głównie tutaj mówimy o tej sferze ekonomicznej, czyli to będą biegli z zakresu rachunkowości. Myślę, że ty, Mateusz, masz dość duże doświadczenie z takimi opiniami, więc pozwolę sobie zapytać ciebie, jakie najczęściej uchybienia w wyliczaniu chociażby rzeczywistej rocznej stopy oprocentowania biegli wskazują w takich opiniach?
Jednym z ważniejszych i bardzo powtarzalnych błędów jest sposób właśnie obliczania rocznej stopy, rzeczywistej rocznej stopy oprocentowania, czyli RRSO, i banki pomimo wydania wyroku przez Trybunał Sprawiedliwości w sprawie C377/14, który został wydany w 2016 roku, banki tak naprawdę często nie zmieniły sposobu liczenia RRSO, gdyż zgodnie z tym wyrokiem jako taką część składową, do której się porównuje proporcje pomiędzy ponoszonymi przez konsumenta kosztami a uzyskiwanymi korzyściami, należy przyjmować całkowitą kwotę kredytu, czyli to, co konsument otrzymuje do ręki bez żadnych kosztów, czyli bez prowizji, bez składki ubezpieczeniowej. Z doświadczenia wiem, że banki pomimo wydania tego wyroku i pomimo obowiązku obliczania w ten sposób RRSO, w dalszym ciągu często jako tą kwotę wypłaty, to, co przyjmujemy jako korzyść uzyskiwaną przez konsumenta, nie podstawiają całkowitej kwoty kredytu, a całkowitą kwotę kredytu powiększoną o kredytowane koszty, czyli prowizję, składkę ubezpieczeniową, czasami też inne opłaty, co zgodnie z tym wyrokiem TSUE, o którym mówiłem, skutkuje zaniżeniem RRSO. Bardzo ważne jest to, że banki nie mają żadnej swobody w przyjmowaniu założeń co do tego, jak RRSO należy liczyć. Ustawodawca, zarówno unijny, jak i w dalszej kolejności krajowy, przyjął, że bardzo ważne jest, żeby wzór na RRSO stosować w sposób jednolity. Zatem zarówno wzór, jak i założenia, które są do niego w załączniku nr 4 do Polskiej Ustawy o kredycie konsumenckim, należy stosować bardzo ściśle, niemal zero-jedynkowo. Albo coś jest zgodne z tym wzorem, albo coś nie jest zgodne z tym wzorem. Jeżeli więc w umowie mamy napisane, że prowizja jest pobierana w dniu uruchomienia kredytu, to w taki sposób ta prowizja powinna być uwzględniona we wzorze na RRSO.
No tak, ale teraz czy biegli dostrzegają? To jest moje pierwsze pytanie. Dostrzegają ten element, o którym mówisz i jakie wnioski płyną z takiej opinii?
Biegli czasami to dostrzegają i wskazują, że to jest błąd. Czasami wskazują, że jako tą kwotę wypłaty, czyli zmienną CK, bank przyjął całkowitą kwotę kredytu powiększoną o kredytowane koszty, ale jednocześnie nie dostrzegają, że to jest błąd i stwierdzają, że RRSO zostało policzone prawidłowo, a czasami biegli przyjmują, że jako tą kwotę wypłaty bank przyjął całkowitą kwotę kredytu, ale jednocześnie pomijają sposób pobrania kredytowanych kosztów, który wynika wprost z umowy. Więc no tutaj jest duży rozstrzał i ciężko powiedzieć, żeby biegli w jeden określony sposób wydawali opinię, przy czym analiza treści tych obliczeń przedstawianych przez biegłych prowadzi często zazwyczaj do wniosku, że RRSO zostało przez bank nieprawidłowo policzone.
Wiesz, bo to jest tak, że biegły ma zrobić matematyczne wyliczenia. Więc on bierze tą umowę, bierze te założenia z umowy i liczy to tak, jak jest wskazane w umowie. I to, o czym powiedział Mateusz na początku, że to nie do biegłego, nie na biegłym leży analiza, czy prawo zostało skutecznie i prawidłowo zastosowane. Więc biegły to liczy, pokazuje, w jaki sposób to wylicza, natomiast to już po naszej stronie jako pełnomocników, czy po stronie sądu należy uznanie, czy faktycznie te założenia są prawidłowo też troszkę przez biegłego, przez bank, przepraszam, zastosowane. Jeżeli złe dane podstawia bank, to znaczy, że nieprawidłowo wyliczył RRSO. Opinia pokaże, jakie dane podstawił bank. Po naszej stronie należałoby wskazać, że czyli jeżeli wskazał powiedzmy tą większą kwotę, to zrobił to źle, jest to naruszenie, czyli bank źle wyliczył RRSO i taki konsument powinien móc skorzystać z sankcji kredytu darmowego.
No to czy rzeczywiście potrzebujemy do tego biegłego, skoro moglibyśmy zobaczyć, jaki jest wzór, zobaczyć, jakie elementy są tego wzoru i jakie parametry należy tam podstawić. I jeżeli któryś z tych parametrów na przykład w umowie nie będzie się zgadzał, no to już mamy uchybienie, tak? Czy się mylę?
Wiesz co, ten wzór i sposób tego wyliczenia jest naprawdę skomplikowany. Sprawa, którą my prowadzimy, my przedstawiamy nasze wyliczenia, w jaki sposób zrobił to bank, w jaki sposób powinien zrobić, w jaki sposób to powinien zrobić. Prawda jest taka, że w sytuacji w postępowaniu sądowym, jeżeli konsument, a założenie jest takie, że my reprezentujemy konsumenta, podważa prawidłowość wyliczenia RRSO, czysto teoretycznie i zgodnie z tak zwanym odwróconym ciężarem dowodu, to bank powinien pokazać swoje wyliczenia i udowodnić, że zrobił to nieprawidłowo. Praktyka jest taka, że bank po prostu twierdzi w składanych pismach, że zrobił to prawidłowo. My pokazujemy wyliczenia, że zrobił to nieprawidłowo. No, w takiej sytuacji, jeżeli sąd ma wątpliwości co do naszych wyliczeń, bo one są prywatnymi wyliczeniami, no, powinien dopuścić ten dowód z opinii biegłego, żeby potwierdzić, czy to my mamy rację, że to zostało nieprawidłowo zrobione, czy bank, który twierdzi, że zrobił to w sposób prawidłowy. Więc tutaj biegły bardzo często jest po prostu takim kluczowym dowodem w tej sprawie.
Tutaj Karolina przedstawiła to w dość szczegółowy sposób. Nie do końca się zgadzam ze stwierdzeniem, że wzór jest bardzo skomplikowany. Wzór wygląda skomplikowanie, jednak jeżeli się go rozpisze na czynniki pierwsze, to nie jest aż tak trudny w zrozumieniu, jakby się mogło wydawać. Dużą, dużą trudnością w jego stosowaniu jest to, że żeby uzyskać wartość RRSO, która powinna być wskazana w danej umowie, trzeba wykonać cykl powtarzalnych działań, których ilość jest uzależniona od ilości, mniej więcej ilości rat, które konsument uiszcza w trakcie trwania danego kredytu. Więc jeżeli na przykład kredyt jest zawierany na 10 lat, czyli płaci 120 miesięcznych rat, do tego jeszcze się pojawia kwestia opłacenia dodatkowych opłat w postaci na przykład prowizji, ubezpieczenia, to w tym momencie mamy zestaw ponad 120 działań, których wynik jest zależny od RRSO. Więc żeby w sposób płynny, dość szybki obliczyć RRSO, należy po prostu umieć sprawnie obsługiwać arkusz Excel i formuły.
Formuły.
I jeżeli ktoś posiada taką wiedzę, to podstawienie tego wzoru na RRSO do formularza Excel i następnie uzyskanie tego wyniku nie jest aż tak skomplikowane, aczkolwiek no, wymaga pewnych wiadomości podstawowych. Tutaj też warto zwrócić szczególną uwagę na to, że w internecie są kalkulatory RRSO, jednak te kalkulatory nie przedstawiają metodologii, według której liczą RRSO. Nie mamy informacji, w jakiej dacie zostały podstawione poszczególne płatności. I tutaj należy pamiętać o tym, że na wartość, na wysokość RRSO mają wpływ zarówno kwoty, jakie są rozliczane, czyli wypłacane konsumentowi, a następnie przez konsumenta uiszczane, lecz również daty, kiedy są te rozliczenia dokonywane oraz sposób liczenia okresów pomiędzy tymi datami.
To, co mnie najbardziej zainteresowało, to to, że biegli mogą się mylić. Ja to wywnioskowałem z waszych wypowiedzi, że jednak mogą być takie opinie, które są na tyle, nazwijmy to lekko kontrowersyjne, że wymagają jakiejś reakcji ze strony sądu, czy to ze strony stron postępowania. No i teraz, co możemy zrobić w sytuacji, w której stwierdzimy, że taka opinia no jednak nie odpowiada prawdzie, nie odpowiada faktom, albo jest sprzeczna z innymi materiałami zgromadzonymi w sprawie?
Wiesz co, no przede wszystkim możemy złożyć takie zastrzeżenia do tej opinii, wypunktować biegłemu, czego w tej opinii brakuje, gdzie są błędy matematyczne, gdzie są błędy logiczne. Więc biegły powinien po takich zastrzeżeniach wydać opinię uzupełniającą bądź jakieś wyjaśnienie, dlaczego taką, a nie inną metodologię przyjął. To, o czym mówiliśmy, możemy też przesłuchać takiego biegłego na rozprawie, żeby dokładnie wyjaśnił już w trakcie posiedzenia ustnie, już nie na piśmie, Właśnie, dlaczego takie, a nie inne błędy, jaką metodologię przyjął. Rację masz w tym, że biegli się mylą. No nie są nieomylni. Co więcej, ostatnio nam się zdarzyła taka sytuacja, w której biegła w trakcie właśnie przesłuchania, ona wydała najpierw pisemną opinię, natomiast później w trakcie przesłuchania przyznała, że ona w zasadzie to nie wie, jak wyliczyć to RRSO. Wyliczała to za pomocą czata GPT, a w trakcie przesłuchania stwierdziła, że ona się w ogóle wycofuje z tej opinii, bo ona nie wie, że ona jest dobrze zrobiona. Więc to czasami nawet dochodzi do takich absurdów. Więc no, mylą się, należy to każdorazowo taką opinię mocno weryfikować. Najlepiej, żeby ktoś, kto weryfikuje tą opinię, też był właśnie specjalistą w tej sprawie, żeby mógł zauważyć, gdzie są ewentualne mankamenty, braki, co należy uzupełnić.
No mam nadzieję, że to, co powiedziałaś, jest wyjątkiem, no bo to jednak nie brzmi specjalistycznie i chyba nie jest najlepszą rekomendacją dla biegłych, ale uznajmy, że jest to anegdota. Powiedzcie mi na koniec, jak uważacie, czy biegli są potrzebni w sprawach sądowych, w tym w sprawach SKD i czy strony powinny o nich wnioskować? Karolino.
Zdecydowanie, zdecydowanie tak. Sędzia, tak jak wspomnieliśmy, jest biegłym, jeżeli chodzi o prawo. Najczęściej nie ma tej wiedzy ekonomicznej, matematycznej. Mateusz wspomniał, że są takie głosy, że można skorzystać z kalkulatora internetowego. Nie, nie można skorzystać z takiego kalkulatora, dlatego że faktycznie nie wiemy, jakie formuły się kryją pod tym kalkulatorem. W kalkulatorach internetowych najczęściej wpisujemy kwotę kredytu, okres, na jaki została umowa zawarta, a tych założeń do wyliczenia prawidłowego RRSO jest zdecydowanie więcej. Więc tak naprawdę, żebyśmy mogli sprawdzić, czy to RRSO zostało prawidłowo wyliczone, czy bank przyjął prawidłowe założenia, bo w teorii bank na podstawie danej umowy mógł wyliczyć to RRSO w sposób prawidłowy, ale okazać się może, że przyjął niezgodne z prawem założenia. Więc w sytuacji, w której twierdzimy, że to RRSO jest źle wyliczone, bądź należy je znowuż przeliczyć, to najbezpieczniejszą, najlepszą opcją w danym postępowaniu sądowym jest po prostu dopuszczenie dowodu z opinii biegłego i będziemy mieć wszystko czarno na białym.
Jakie jest, Mateusz, twoje zdanie?
Uważam, że dowód z opinii biegłego jest potrzebny, chociażby właśnie z tego względu, że wiedza z zakresu rachunkowości jest wiedzą specjalistyczną. O ile RRSO, jeżeli się posiada pewną podstawową wiedzę, można samemu wyliczyć, to jednak tutaj sam charakter opinii biegłego jest taki w postępowaniu sądowym, że ten biegły sądowy ze swoim autorytetem określa, jak te konkretne wyliczenia powinny wyglądać. Zatem nawet jeżeli strona potrafi samodzielnie policzyć na przykład RRSO,
To dalej to jest nieobiektywne. Może być uznane za nieobiektywne w ocenie sądu. Jeżeli mamy opinię potwierdzającą te wyliczenia strony, Myślę, że sądowi nie powinno być więcej nic potrzebne, żeby wydać wyrok w oparciu o taką opinię.
tak. Tak, przy czym jeszcze raz chciałbym podkreślić, że sąd jest zobowiązany do dokonania samodzielnej wykładni prawa, więc w zakresie obliczeń wykonywanych przez biegłego sąd jak najbardziej powinien się opierać na konkretnych danych matematycznych, które są przez niego przedstawiane, ale w momencie, jak biegły wchodzi w kwestię wykładni prawa i rozważania dotyczące tego, jak...
Trzeba powiedzieć takie stop, to nie twoja rola.
Tak, dokładnie tak.
Dziękuję Wam.
Dzięki.
Dziękuję.